Wielu psychologów biznesu, takich jak Jim Collins, Rob Kaiser czy nasz Jacek Santorski, rozpisują się na temat motywowania pracowników. Natomiast nikt nie pisze o motywowaniu menadżerów i prezesów. Udział w takich imprezach jest elementem motywowania zarządu i menadżerów. A tak całkiem poważnie, tytuł Jakości Roku jest dla nas zwieńczeniem kilkuletniej pracy. Kilka lat temu postanowiliśmy zainwestować w jakość i to w jakość w wielu obszarach informatyzacji, obsługi klienta, wewnętrznej funkcjonowania spółki, ale przede wszystkim naszego produktu, który jest doceniany przez nabywców lokali mieszkalnych i naszych mieszkańców. I ta nagroda jest dla nas zwieńczeniem, że jesteśmy na dobrej ścieżce i że realizujemy ją. I jest to też dodatkowy impuls motywacyjny dla pracowników, bo dzisiaj już nie wystarczy pochwała od przełożonego, wynagrodzenie, czy chociażby dobre słowo od osób kupujących ich uznanie, ale to jest element uznania przez kapitułę niezależną, ekspertów niezwiązanych ani z naszym miastem, ani z miejscem, ani z firmą. To pokazuje, że ich praca ma sens i że przynosi efekty. Na pewno tytuł nie jest dla nas czymś, co zwieńczyło naszą pracę. Jakość jest taką dziedziną, która jest procesem. To nie jest zadanie, które się wykonało, dostaliśmy tytuł i skończyliśmy tą pracę. To jest permanentne działanie cały czas w kierunku jakości. I uważam, że to jest bardzo ważne i słuchając dzisiejszych prelekcji, rzeczywiście też chciałbym potwierdzić, bardzo bogate społeczeństwo, na których się powinniśmy wzorować. Kierują się przede wszystkim jakością. Dobierają produkty te, które są wykonane w dobrej jakości. Zwracają uwagę, czy do produkcji niektórych rzeczy nie jest wykorzystywane na przykład dzieci, czy nie są łamane prawa pracowników. My jesteśmy cały czas społeczeństwem na dorobku, ale coraz bogatszym i na pewno ta jakość będzie znaczyła coraz więcej.